<laughs> O!
Dobra, ty już ci powiedziałem, odejdź, odejdź, chcę o tobie zapomnieć.
Nie, proszę,
Poczekaj, poczekaj.
Nie, odpierdalasz manianę.
porozmawiajmy, proszę, po prostu, po prostu.
Ale nie możecie normalnie porozmawiać?
To po co? Dobra, dobra, porozmawiaj.
Porozmawiajmy, po prostu, porozmawiajmy.
Ale nie możesz... Nie...
Dobra, chodź, dobra, porozmawiajmy, ale nie, Włodar, ty idziesz i normalna rozmowa.
Rozmowa, rozmowa.
Normalna...
Ale no dobra, norma...
Nie, poczekaj, bo to musimy
Bo ja...
Rozmowa.
wydopiąć. Siadasz tu, siądź tu.
Bo ja cię też... A...
Siadaj tu, poczekaj.
Ja? Ja?
Siadaj tu, tak, ty siadasz tu.
Hmm.
Ja siadam tu. I po co to robisz?
Po co to robisz i dlaczego nie możesz normalnie na przykład tego robić?
No.
Na czym
Ale, ale
Słuchaj, albo...
ci, na, na, na czym ci zależy?
ale co ja?
Albo nasza znajomość się kończy, albo w tym momencie pokazujesz swoje prawdziwe oblicze. Bo z tego, mówię ci, ja trafię do więzienia przez ciebie.
Co masz na myśli moje prawdziwe oblicze?
Wy, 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 wyłączaj, wyłączaj ten modulator. Nie wkop mnie w maliny.
Jaki modulator? Remciu, ja cię kocham.
Ja pierdolę.
To jest prawdziwe.
Dobra, spokojnie, spokojnie.
Nie masz, stary, to jest więzienie. To jest więzienie już.